Witajcie, kochani, wspaniałości z nieba. Niech dobry Pan Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. W ziemskim życiu Pana Jezusa Chrystusa jest bardzo osobista i bolesna chwila. Po wieczerzy Pan Jezus Chrystus zabiera uczniów do ogrodu Getsemane. Doskonale wie, co ma nadejść i odchodzi na stronę, aby się modlić. Jego modlitwa jest rozdzierająca i pokazuje miłość, której owocem jest krzyż. Czytamy o tym w Ewangelii Mateusza w dwudziestym szóstym rozdziale. W ten sposób Jezus przybył wraz z uczniami do ogrodu na, o nazwie Getsemane. Tam powiedział do nich: usiądźcie tutaj, ja odejdę nieco dalej, pomodlę się. Wziął ze sobą Piotra i dwóch synów Zebedeusza. Ogarnęły go smutek i trwoga. Jest mi smutno na duszy, powiedział, śmiertelnie smutno. Zostańcie tutaj, czuwajcie ze mną. Znów odszedł nieco dalej. Upadł na twarz, modlił się. Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich, jednak nie tak, jak ja chcę. Niech będzie, jak chcesz Ty. Powrócił do uczniów, lecz zastał ich śpiącymi. Powiedział do Piotra: nie mogliście czuwać ze mną nawet godziny? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie upadli w czasie próby. Duch wprawdzie pełen chęci, ale ciało słabe. Oddalił się po raz drugi. Modlił się: Ojcze mój, jeśli już mam pić z tego kielicha, niech będzie Twoja wola. I znów, kiedy przyszedł, zastał ich śpiącymi. Powieki same im opadały. Zostawił ich zatem, oddalił się ponownie i po raz trzeci modlił się, podobnie jak wcześniej. Następnie przyszedł do uczniów i powiedział do nich: potem będziecie spać i odpoczywać. Nadeszła godzina, Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Wstańcie, chodźmy, oto się zbliża ten, który ma mnie wydać. Istniał sposób, żeby Pana Jezusa Chrystusa ominął kielich gniewu Bożego, który miał wypić. Mógł przecież pozwolić nam, grzesznikom, zostać potępionymi i skazanymi na wieczną śmierć. To Pan Jezus Chrystus miał na myśli, kiedy mówił o dwunastu legionach aniołów, które miał do dyspozycji. Czytamy o tym w tym samym rozdziale Ewangelii Mateusza. Wtem jeden z tych, którzy byli z Jezusem, dobył miecza, zamachnął się na sługę arcykapłana i odciął mu ucho. Schowaj swój miecz do pochwy, rozkazał mu Jezus. Ci, co chwytają za miecz, od miecza również giną.
Myślisz, że mój ojciec nie wystawiłby mi co najmniej dwunastu anielskich legionów, gdybym go o to poprosił? Lecz jak wówczas wypełniłyby się zapowiedzi Pism, że to wszystko musi się stać? Siedemdziesiąt dwa tysiące aniołów oczekiwało na słowa Pana Jezusa Chrystusa, aby na powrót wynieść go do chwały oddawanej mu przez miliardy istot anielskich, które uczciłyby go jako doskonale sprawiedliwego i prawego Syna Bożego. Jednak ich nie wezwał. Stały one na krawędzi nieba i przyglądały się tej scenie, ponieważ Ojciec Jego i On sam postanowili ocalić swój upadły lud. Od tej chwili był już tylko jeden sposób na wykonanie tego dzieła. Pan Jezus Chrystus musiał wypić kielich gniewu Bożego. Ewangelia Mateusza, dwudziesty szósty rozdział. Upadł na twarz, modlił się. Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Jednak nie tak, jak ja chcę, niech będzie, jak chcesz Ty. Tak brzmiała prośba Pana Jezusa Chrystusa. Milcząca odpowiedź Pana Boga była jednoznaczna. Nie ma innego sposobu. Pan Bóg nie mógł zignorować grzechu, udać, że go nie było i przebaczyć bez kary. Rozstrzygnął to w sposób sprawiedliwy. Przeczytajmy fragment Psalmu osiemdziesiątego dziewiątego. Na sprawiedliwości i prawie opiera się Twój tron. Łaska oraz prawda znaczą Twą obecność. I fragment Psalmu dziewięćdziesiątego siódmego. Kłębią się wokół niego chmury i obłoki. Sprawiedliwością i prawem stoi jego tron. Sprzed jego oblicza rozprzestrzenia się ogień i zewsząd pochłania tych, którzy mu są przeciwni. Pan Jezus Chrystus miał wypić kielich Bożego gniewu, ponieważ nas ukochał i chciał nas zbawić. Również dlatego musiał to uczynić, żeby kochał Boga Ojca i nie chciał, żeby przez to ucierpiała Jego chwała. My mieliśmy zostać ocaleni, a Pan Bóg uwielbiony. Warunek był tylko jeden. Pan Jezus Chrystus umrze. Ta scena z życia Pana Jezusa Chrystusa to scena, o której myślę codziennie. Porusza ona moje serce. To przyczyniło się do napisania wiersza Getsemane.
Na górze oliwnej zasnęli uczniowie, kiedy Ty w modlitwie krwią się już pociłeś. Dlaczego posnęli? Tego się nie dowiem. Ty osamotniony do Ojca mówiłeś: Ojcze mój, Ty możesz mi tego kielicha nie dawać, lecz Twoja, nie moja wola niech się spełni, bo ja w posłuszeństwie pragnę pozostawać, niechaj Twoje słowo przez to się wypełni. I kiedy z Judaszem nadeszli żołnierze, czekali cierpliwie na znak umówiony. Po czym się rzucili jak na dzikie zwierzę, kiedy pocałunkiem Jezus był zdradzony. I góra oliwna już opustoszała, odeszli żołnierze z Jezusem pojmanym. Na górze jedynie pamięć pozostała o dobrym Jezusie, krwią potem zalanym. Dzisiejsi uczniowie, wy nie zasypiajcie, wciąż nie jest wiadomo, kiedy Pan powróci. W żarliwej modlitwie stale zostawajcie, aby przy powrocie i was nie porzucił. Dzisiaj nie na górze, ale w mojej komorze, kiedy tylko mogę, zamykam się stale. Modlę się żarliwie o każdej dnia porze, bym nie zasnął wtedy, gdy Pan przyjdzie w chwale. Nie tylko mnie to porusza. Kilka lat temu słuchałem pieśni Noć w Getsemani, Noc w Getsemane rosyjskiego zespołu Maszyna Wriemini, Wehikuł Czasu. Rosyjski tekst pieśni napisał Andrzej Makariewicz, lider tego zespołu. Przetłumaczyłem go na język polski i ułożyłem w formie wiersza. Andrzej Makariewicz, Noc w Getsemane. A pomiędzy rajem i piekłem i ziemią nie ma żadnych ścieżek. Idźcie precz, nadzieje. Drzewa w Getsemane ciemną nocą drzemią, złą i nieprzerwaną, która wciąż ciemnieje. Zmęczonym powieki noc już opuściła. Swą głęboką ciszą drzewa otuliła i współtowarzyszy beztroską upiła i współtowarzyszy słodkim snem spowiła. Już twarz się pokryła zasłoną zmęczenia, nikt go nie usłyszy, nie wspomni w modlitwach. Jemu do nieszczęścia ludzkiego zbawienia pozostała chwila. Nadchodzi już sitwa, znieruchomiał w smutku, chwyta dźwięków więcej, dzieli chwilę życia i na dobro i zło. Piłat zaniemówił i umywa ręce. Wokół tłum oszalał, krzyczy, ukrzyżuj go.
Tak samo Golgota oraz Osiczyna, gdzie Judasz zakończy życie swego rodu. I tego konieczność rodzić się zaczyna, aby widzieć rzeczy daleko do przodu. I zbędnym się staje zdobyć wiedzy tyle, wszystko to na próżno daremnym się staje. Zbędnym, niepotrzebnym jest wciąż liczyć chwilę, gdy wszystko dokładnie o czasie nastaje, a wszystko z pewnością stanie się za chwilę. Pojmany jak zbójca i ukrzyżowanie, jego towarzysze zasnęli na chwilę, uśpieni przegapią to, co się wnet stanie. W dźwięcznym głosie ciszy, brzmiącej nad nim ścicha, zaginął bez echa dźwięk żołnierskiej zbroi. Tylko w wypiciu goryczy z kielicha jego nieustanny głos wciąż niepokoił. Tylko Ojciec z nieba nie dał odpowiedzi. Bezruch zapanował i cisza nastała. Tylko to uznano za znak odpowiedzi, gdy chwila za chwilą szybko przemijała. Przed cichym prorokiem wciąż droga jedyna. Sąd już nad nią zawisł, sąd Boży jedynie. Czasu ma niewiele, ostatnia godzina. Chwała Bogu, nadchodzą, to go już nie minie. Pustym obietnicom i baśniom nie wierzcie, i Zbawca nie zbawi od biedy, więzienia, a życia na świecie jest więcej niż śmierci i światłość na świecie ciemność w życie zmienia. Niech doświadczenia zwiastują nam, zwiastuje nam droga. Niech nowe prognozy trwożą wciąż umysły, ale jednak diabła zawsze mniej od Boga, a mroki ciemności od światłości prysły. Niech zachód z porankiem walczą na przewagi, niech stare dogmaty w pył zostaną starte, a w czerni i bieli nie ma równowagi i świat jest wciąż w ruchu, drogi ma otwarte. Niechaj zło przepełza poprzez wieków ćwierci, niebo niech pokryją mgły i zadymienia, a życia na świecie jest więcej niż śmierci i światłość na świecie ciemność w życie zmienia. Uśpieni przegapią to, co się wnet stanie, przegapią powtórne przyjście Pana Jezusa Chrystusa. W jakim jesteś stanie? Czy śpisz? Pan Jezus czeka na twoją decyzję. Czy serce twoje czuwa przy Panu Jezusie Chrystusie? Decyzja należy do ciebie. Zanim ją wypowiesz, przypomnij sobie poniższy werset.
Ewangelia Jana trzy szesnaście. Bóg bowiem tak bardzo ukochał świat, że dał swego jedynego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ja już zdecydowałem. Było to dwudziestego szóstego października dwa tysiące siódmego roku. Swoje serce oddałem Panu Jezusowi Chrystusowi. trzeciego lutego dwa tysiące ósmego roku ochrzciłem się w wodzie. Razem z Panem Jezusem Chrystusem Duch Święty zagościł w moim sercu. Do dnia dzisiejszego służę Panu Jezusowi Chrystusowi. Od roku czasu w modlitwie podążam do wydarzenia w ogrodzie Getsemane, gdzie modlę się wspólnie z moim Panem Jezusem Chrystusem. Moja rymowana modlitwa ostatnie chwile brzmi tak. Me serce za Twoim podąża wytrwale, dziś znowu dotarło tu do Getsemane. Modli się wrażliwie z Twoim nieustannie, ono jest Twojemu do końca oddane. Dziś klęczę przy Tobie, Jezu mój i Panie, i modlę się w ciszy z bijącym wciąż sercem. Ono jest przy Tobie, na zawsze zostanie, chociażby wciąż było w życia poniewierce. Dziś klęczę przy Tobie w moim Getsemane, swe myśli oddaję Panu serca mego. One, wiem z pewnością, będą wysłuchane, bo Ty, Jezu, słuchasz serca wrażliwego. Dziś Twoja obecność ciszę sercu daje. Nie ma nic lepszego, by usłyszeć Ciebie. Twój szept jest mi miodem, który ulgę daje i radość przynosi ze spotkania w niebie. Dzisiaj cisza serca przed życia ofiarą wędruje do Ojca w posłuszeństwie swoim. Oto ukrzyżuje swą naturę starą, chociaż tu po ludzku tak bardzo się boi. Nie mówię ni słowa, bo mam w sercu Twoje. Nie idę za światem, bo klęczę przy Tobie. Dzisiaj najgorszego wcale się nie boję, bo wszystko najlepsze mam wyłącznie w Tobie. Drogi słuchaczu, a co z Tobą? Czy Twoje życie podobne jest jak sen uczniów w czasie, kiedy trzeba się modlić i mieć relację z Panem Jezusem Chrystusem? Czy jest inaczej? Czy masz osobistą relację z Panem Jezusem Chrystusem? Czy każdego dnia stajesz się coraz bardziej do Niego podobny? Czy trwasz z Nim w społeczności? Czy czytasz o Nim? Czy rozmawiasz z Nim? Czy wypatrujesz Jego działania w swoim życiu? Czy jesteś wtulony w Jego ramiona?
To takie proste. Nie śpij, obudź się. Przyjdź do Pana Jezusa Chrystusa. Takiego serca nie da ci nikt inny. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro. Obudźmy się i żyjmy dla Pana Jezusa Chrystusa.